Cześć! W dzisiejszym odcinku chciałbym poruszyć temat doboru systemu centralnego ogrzewania do typu czy też rodzaju konstrukcji domu, a także do jego sposobu użytkowania. Zapraszam na intro, a po intro wytłumaczę, o co mi chodzi. Zacznijmy od typów konstrukcji, jakie w dzisiejszych czasach są popularne, jeżeli chodzi oczywiście o budowę domu jednorodzinnego. Przede wszystkim będzie to dom w technologii tradycyjnej, czyli z murowanymi ścianami i stropami żelbetowymi. Ale też bardzo popularne są domy w technologii drewnianej, czyli na przykład to będzie dom szkieletowy. Żeby w ogóle zacząć dywagację na temat doboru systemu ogrzewania dla tych konstrukcji, musimy sobie wytłumaczyć, jakie cechy mają te konstrukcje pod względem izolacyjności termicznej. Konstrukcja tradycyjna posiada akumulacyjność cieplną, więc aby zrobiło się ciepło i komfortowo w pomieszczeniu, wszystkie elementy murowe czy też betonowe muszą się nagrzać, muszą skumulować w sobie energię cieplną i dopiero wtedy zacznie się robić ciepło wewnątrz pomieszczenia. Więc żeby nagrzać taki budynek, który jest wychłodzony, to będzie to dłuższa chwila i to nie będą godziny, raczej to będzie kilka dni. Tak samo będzie w momencie wyłączenia ogrzewania. Nie będzie takiego skoku temperaturowego, budynek nie od razu się nie wychłodzi, będzie to po prostu stopniowe oddawanie ciepła. Te wszystkie elementy, które wcześniej się nagrzały, będą stopniowo oddawać to ciepło. Czyli znowu zajmie tutaj parę dni, zanim ten budynek będzie po prostu znowu chłodny. Więc mam nadzieję, że mi się udało wytłumaczyć Wam mniej więcej, o co chodzi właśnie w tej akumulacyjności cieplnej, które właśnie ten rodzaj budynków posiada. Zupełnie inaczej ta sprawa będzie wyglądać w budynkach w technologii drewnianej, czy szkieletowych, czy z bala, nie ma to znaczenia. W tym wypadku elementy takie jak ściany czy też stropy są już materiałem izolacyjnym, więc nie kumulują w sobie energii cieplnej. Zupełnie na odwrót właśnie jak to jest w budynkach w konstrukcji tradycyjnej. Więc jeżeli w takim budynku włączymy ogrzewanie, który jest wychłodzony, on się relatywnie szybko nagrzeje, ponieważ on nie musi w sobie kumulować tej energii, on od razu będzie oddawał to ciepło do wnętrza, więc tutaj będziemy mówili raczej o kilku godzinach do takiego komfortowego nagrzania tego wnętrza. Ale kiedy w takim budynku wyłączymy ogrzewanie, to analogicznie on się szybko wychłodzi. I tutaj musimy sobie powiedzieć o bezwładności, ponieważ te budynki w technologii tradycyjnej posiadają dosyć dużą bezwładność, jeżeli chodzi o sterowanie takim ogrzewaniem, ponieważ na przykład zrobiło nam się zimno i na sterowniku tego naszego centralnego ogrzewania podkręcimy sobie tam temperaturę, nie wiem, o dwa trzy stopnie, to zanim odczujemy właśnie realne podwyższenie we wnętrzu pomieszczenia tej temperatury, to minie dłuższy czas, ponieważ znowu, żeby to, ta temperatura wzrosła wewnątrz, to te wszystkie elementy murowe i betonowe muszą się nagrzać do zadanej temperatury, żeby znowu w tym wnętrzu zaczęło być po prostu cieplej. No i to po prostu zajmuje dłuższą chwilę. I tutaj też trzeba trochę opowiedzieć o systemach, jakie stosuje się do ogrzewania. Takim teraz standardowym stosowanym w domach jednorodzinnych jest ogrzewanie podłogowe. I to ogrzewanie podłogowe jest zainstalowane w wylewce, która jest betonowa, czyli ma dosyć dużą akumulacyjność cieplną. Więc jeżeli zaczynamy sterować tym ogrzewaniem, czyli robić trochę zimniej, trochę cieplej, e, zmieniamy cały czas jakieś parametry tego grzania, to zanim to odczujemy, to mija jakaś dłuższa chwila, więc tutaj takie nagłe skoki tej temperatury w tym sterowaniu po prostu nie mają sensu, ponieważ ta podłoga nie zdąży się nagrzać do zadanej temperatury. Jak my tam zaraz coś włączymy, wyłączymy, tu jest po prostu potrzebna dłuższa chwila, dłuższy czas, myślę, że nawet parę godzin do tego, aż ta podłoga znowu się nagrzeje i zacznie oddawać tą temperaturę do tego pomieszczenia. Inaczej zupełnie jest w wypadku instalacji opartej o grzejniki. Tutaj każda zmiana na termostacie, na głowicy tego grzejnika będzie dawać efekt praktycznie od razu. Naprawdę po tam kilku minutach ten grzejnik stanie się po prostu gorący i zacznie oddawać od razu tą temperaturę do wnętrza pomieszczenia i będzie je od razu nagrzewał. I podobnie też jest na przykład w systemach opartych na jakiejś wentylacji, czyli na przykład jeżeli chodzi o splity. My tutaj włączymy na przykład ten klimatyzator i zadamy mu daną temperaturę i on od razu będzie nam dmuchał do tego wnętrza ciepłym powietrzem. Więc z mojego punktu widzenia bardzo ważne jest to, w jaki sposób chcemy użytkować ten budynek. Jeżeli budynek będzie użytkowany stale, stale będzie zamieszkały, to nasze ogrzewanie będziemy włączać w momencie początku sezonu grzewczego, a będziemy je wyłączać w momencie zakończenia tego sezonu grzewczego. Ale jeżeli budynek ma być używany okazjonalnie, jest to na przykład domek nad jeziorem czy domek w górach i będziemy go używać raz na jakiś czas, czy też tylko co na przykład któryś tam weekend albo co weekend, no to warto mieć taki system ogrzewania, który pozwoli nam na swobodne regulacje tym systemem i tą temperaturą w tym budynku. No bo po co go ogrzewać przez cały sezon grzewczy, jak przez większość tego czasu ten budynek jest po prostu niezamieszkały. Zróbmy sobie taki system ogrzewania, który pozwoli nam na swobodną regulację tym systemem i tą temperaturą, no bo po co płacić za coś, czego nie używamy. I tutaj mogę Wam powiedzieć z własnej praktyki. Ja posiadam dwie nieruchomości i jedna jest wybudowana w tej tradycyjnej technologii, a druga właśnie w tej technologii drewnianej.
Ten dom, w którym obecnie tutaj jesteśmy, jest w technologii murowanej i jest użytkowany całorocznie. Natomiast ta druga nieruchomość jest właśnie w technologii drewnianej i jest użytkowana sporadycznie. Obie te nieruchomości są oparte na instalacji gazowej, posiadają piec gazowy i posiadają również grzejniki. Natomiast tutaj planuję kiedyś w przyszłości wymienić na to ogrzewanie płaszczyznowe. I tu dam Wam przykład z życia wzięty. Parę lat temu w tym budynku wymieniłem piec. No i piec ma oczywiście możliwość zdalnego sterowania, więc no oczywiście podjarany nową technologią, nową zabawką zacząłem się bawić i cały czas tam coś zmieniać, regulować tą temperaturą. No i w tym okresie grzewczym wyjechaliśmy z tego domu na tydzień. No więc pomyślałem sobie, że no warto tutaj tą temperaturę po prostu zmniejszyć, skoro i tak tutaj nikogo nie będzie, no to po co tak mocno ogrzewać ten budynek na te dwadzieścia jeden stopni? To nie ma sensu, jak tak tutaj nikogo nie ma. No więc zmniejszyłem tą temperaturę do tam jakichś trzynastu stopni. No i dzień przed powrotem pomyślałem sobie, no dobra, mogę zdalnie włączyć tutaj ogrzewanie, żeby się ten budynek z powrotem nagrzał do tej zadanej temperatury dwudziestu jeden stopni. No i jakie było moje zdziwienie, jak dzień później przyjechaliśmy, że tutaj dalej było zimno, a budynek dopiero zdążył się nagrzać po jakichś kolejnych dwóch dniach. A co ciekawe, analizując jeszcze kwestię zużycia samego gazu, to okazało się, że to, co zaoszczędziłem przez ten okres tygodnia zmniejszenia tego parametru grzania, no to wydałem praktycznie tyle samo na to, żeby nagrzać ten budynek z powrotem do zadanej temperatury, więc nie miało to po prostu najmniejszego sensu. Po przeanalizowaniu w ogóle tego wszystkiego wyszło mi tak, że jeżeli nie byłoby nas przez, myślę, co najmniej jakieś dwa tygodnie, to dopiero by się zaczęła jakaś opłacalność zmniejszania temperatury grzania takiego budynku właśnie w technologii murowanej. Inaczej nie ma to po prostu sensu. Krótszy czas, no jak gdyby w ogóle nie daje żadnych oszczędności, natomiast po prostu w tym domu jest chłodniej nawet po przyjechaniu. A weźcie też pod uwagę, że ja tutaj mam instalację opartą o grzejniki, więc zupełnie jeszcze inaczej wyglądałoby to, jeżeli mielibyśmy w takim domu podłogówkę. Tutaj podłogówka musiałaby się jeszcze dodatkowo nagrzać, żeby znowu zacząć oddawać temperaturę do jakby wnętrza tego naszego domu. Co innego w wypadku tej drugiej nieruchomości, która jest wybudowana z drewna. Tam standardowo w okresie grzewczym ogrzewanie jest skręcone na minimum, na około pięć stopni. Oczywiście w momencie, kiedy tam nikogo nie ma, ono po prostu sobie cały czas pracuje po to tylko, żeby no, nie spuszczać wody z instalacji, żeby tam nic nie zamarzło. Natomiast w momencie, kiedy używamy tej nieruchomości, to to ogrzewanie jest po prostu startowane i od momentu jego rozkręcenia do tej zadanej temperatury nagrzanie tego budynku zajmuje około pięć godzin, czyli relatywnie dosyć szybko. I co więcej powiem, że w momencie, kiedy na przykład mamy dwa weekendy i w ciągu tygodnia nas na przykład tam nie ma, to opłaca się to ogrzewanie skręcić znowu do minimum, mimo że za chwilę po pięciu dniach znowu tam przyjedziemy i znowu będziemy musieli rozgrzać ten budynek, to zdecydowanie mniej tego gazu potrzebujemy na, że tak powiem, dwa razy rozgrzewanie tego budynku, niż na to, żeby raz go rozgrzać i równomiernie przez cały tydzień grzać ten budynek. W tym drugim przypadku po prostu tego gazu zużyjemy znacznie więcej, więc tutaj ten system ogrzewania jest po prostu fajnie mieć, który będzie pozwalał na szybkie ruchy tą, tym ogrzewaniem. Czyli tutaj naprawdę będą sprawdzać się bardzo dobrze instalacja grzejnikowa. Więc reasumując, system ogrzewania, a tak właściwie całą konstrukcję budynku należy tak dobrać do tego sposobu użytkowania, jak zamierzamy użytkować taki budynek, bo z tego będzie po prostu wynikała kwestia doboru odpowiednich rozwiązań technicznych, jakie mamy dostępne dzisiaj na rynku. W dzisiejszych czasach mamy bardzo dużo rozwiązań typu smart home. Możemy wieloma rzeczami sterować zdalnie z telefonu. Dosłownie każdym zaworem jesteśmy w stanie sterować. Ale jeżeli mówimy o takim budynku, który stale zamieszkujemy, który jest wybudowany w technologii tradycyjnej, dodatkowo ma jeszcze ogrzewanie oparte o podłogówkę, no to tutaj takie rozwiązania, no one po prostu za bardzo nie mają sensu, ponieważ tutaj warto ustawić dla danego pomieszczenia komfortową temperaturę i to po prostu zostawić. Tutaj nie ma sensu robić jakichś ruchów na tym ogrzewaniu, szczególnie z jakiegoś punktu widzenia ekonomicznego. Tutaj musi sobie to ogrzewanie po prostu na jednym równym poziomie po prostu pracować cały czas, więc dokupywanie jakichś systemów czy podpinanie tego pod jakiś tam smart home będzie generować duże koszty, natomiast sensu w tym moim zdaniem osobistym no za dużego po prostu nie ma. Ale tak jak właśnie cały czas w tym materiale mówię, zupełnie inaczej będzie wyglądała ta kwestia, jeżeli mówimy o budynek, który zamierzamy używać sporadycznie. Tutaj warto zdecydować się w ogóle na budynek, który będzie w tej technologii drewnianej i tutaj wszystkie te rozwiązania, które, którymi chcemy sterować tym ogrzewaniem, no mają już zdecydowanie większy sens, tak? Mamy taki budynek na przykład, no powiedzmy weekendowy, no więc jeżeli zamierzamy do niego na przykład pojechać, no to te pięć, nie wiem, dziesięć godzin zanim do niego pojedziemy, warto móc sobie z telefonu zasterować, żeby to ogrzewanie tam włączyć, że w momencie, kiedy tam dojedziemy, po prostu mamy już budynek nagrzany do komfortowej temperatury. I takie rozwiązanie ma moim zdaniem jak największy sens. I na koniec jeszcze taka może trochę ciekawostka, ale jest to na pewno plus, jeżeli chodzi o budynki w technologii tradycyjnej, jeżeli chodzi o awarię ogrzewania. Oczywiście są to przypadki losowe, zdarzają się raczej dosyć rzadko, natomiast jeżeli system ogrzewania przestanie pracować Wam w domu, no to w takim budynku murowanym spokojnie będziemy jeszcze w stanie wytrzymać kilka dni, nawet w okresie zimowym, ponieważ ta akumulacyjność tych murów i tych elementów betonowych jest na tyle duża, że będzie oddawać ten budynek cały czas to ciepło do wnętrza. Oczywiście no, komfort będzie nam coraz bardziej spadał z każdą godziną, będzie się robić oczywiście wewnątrz chłodniej, natomiast no, będziemy w stanie tam wytrzymać, na przykład, nie wiem, zepsuje nam się piec w sobotę, to prawdopodobnie nie będzie większego problemu, żeby wytrzymać w tym domu i dalej z niego korzystać do na przykład poniedziałku, kiedy będzie w stanie do nas przyjechać jakiś serwis. I tutaj stawiam kropkę, jeżeli chodzi o ten temat. Mam nadzieję, że udało mi się Was skłonić do pewnego spojrzenia z trochę innej strony, ponieważ z materiałami, które, z którymi spotykam się w internecie, one przedstawiają to wybór tego ogrzewania troszkę w inny sposób. A mi się wydaje, że na ten temat trzeba popatrzeć po prostu trochę szerzej i z innej strony. On po prostu jest sam w sobie jest znacznie szerszy. Mam nadzieję właśnie, że udało mi się Was skłonić do takich rozważań na ten temat i jeżeli ten materiał Wam się podobał, to zostawcie łapkę do góry. Jeżeli macie inne zdanie na ten temat albo macie jeszcze jakieś swoje przemyślenia co do właśnie systemu ogrzewania w domach, no to zapraszam Was do podzielenia się w komentarzach. Zapraszam Was również do subskrypcji tego kanału. No i do zobaczenia w następnym odcinku.